Agata Sobótka, dzień dobry. Przed nami najnowsze informacje w dzisiejszym wydaniu. 30-lecie Związku Gmin Regionu Płockiego. Piknik Wielkanocny na Płockiej Starówce. Samorządowa Trasa Nowej Lewicy. Niedziela Palmowa w Płocku i okolicach oraz urodziny dzioborożca w ZOO Płock. Minęło 30 lat od utworzenia Związku Gmin Regionu Płockiego. Podczas tego zaszczytnego jubileuszu marszałek województwa mazowieckiego Adam Struzik wręczył dyplomy uznania.
Związek Gmin Regionu Płockiego odpowiada za pozyskiwanie środków finansowych na realizację inwestycji związanych z ochroną środowiska w zakresie rekultywacji środowisk, odnawialnych źródeł energii, budowy oczyszczalni i kanalizacji.
Związki międzygminne są takim uzupełnieniem działalności na poziomie gminy, których nie zastąpią ani powiaty, ani województwa, bo gminy zrzeszają się, aby rozwiązać jakiś konkretny jeden problem. Więc ja bardzo serdecznie gratuluję związkowi, władzom tego związku i życzę dalszego dobrego rozwoju.
Związek promuje zdrowy tryb życia poprzez prowadzenie działań na rzecz profilaktyki zdrowotnej i ochrony zdrowia mieszkańców.
Takim przykładem na to jest wspólna realizacja bardzo wielu dróg, budowy tych dróg w regionie płockim, dofinansowanie prawie 30 milionów złotych i to już przed laty, gdzie te 30 milionów wówczas, a więc no, lat temu kilkanaście, to było naprawdę bardzo duże przedsięwzięcie, bardzo zmienił się region płocki dzięki tej pracy.
Podczas uroczystości marszałek województwa mazowieckiego Adam Struzik wręczył 19 dyplomów uznania dla członków związku. Dodatkowo w ramach jubileuszu odbyły się 4 wykłady na temat partnerstwa i współpracy, finansowania i energetyki.
Wielkanocny nastrój zawitał po raz kolejny na płocką Starówkę, gdzie mieszkańcy mogli podziwiać ogromne pisanki i wziąć udział w wielu atrakcjach. Materiał przygotowała Agata Majewska.
Jak co roku przed Płockim Ratuszem znajdują się kolorowe pisanki, które są przygotowane przez uczniów pierwszego prywatnego plastycznego liceum w Płocku wraz z Płocką Lokalną Organizacją Turystyczną. 15 pisanek można oglądać aż do Wielkanocy i każdy z płocczan będzie mógł zagłosować na jedną z ulubionych prac.
Jedna pisanka jest szczególna, bo poświęcona jednemu z naszych zawodników SPR Orlen Wisły Płock.
Wielkanoc zbliża się wielkimi krokami i w związku z tym jak co roku na Starym Rynku w Płocku pojawiły się kolorowe i ogromne pisanki. Na płocczan tego dnia czekało też wiele atrakcji, takich jak gra terenowa, dekorowanie własnego mazurka czy spotkanie z alpakami.
Pisanki jak co roku przygotowywuje młodzież z pierwszego prywatnego liceum plastycznego w Płocku. Współpracujemy z tą szkołą już od wielu lat i naprawdę można podziwiać przepiękne dzieła sztuki na tych pisankach. Dzieci w ramach konkursu wybierana jest najpiękniejsze prace. Tych prac jest 15, więc można je przyjść, obejrzeć, zobaczyć, można sobie zrobić zdjęcie.
Jedna pisanka jak zawsze została poświęcona zawodnikowi Orlen Wisły Płock. W tym roku padło na rozgrywającego Michała Daszka.
Jest to okres rodzinny, te święta i mam rodzinę, mam dzieci, więc będą mogli też podziwiać. Fajna inicjatywa, wiem, że co roku jest pisanka Wisły Płock i dzisiaj w tym roku mam zaszczyt, że to jest moja pisanka, więc jestem z tego dumny. Mam nadzieję, że aż tak nie spuchłem, więc może trzeba się wziąć za siebie. Co do reszty szczegółów, no są fantastyczne i ktoś się tutaj napracował i myślę, że bardzo dobrą robotę zrobił, odwzorowując jeden do jednego mnie.
Konkurs na najpiękniejszą pisankę trwa do 2 kwietnia i głosy należy oddawać pod postem znajdującym się na Facebooku Płockiej Lokalnej Organizacji Turystycznej.
W ramach samorządowej trasy Nowej Lewicy odbyła się konferencja poświęcona kandydatom i kandydatkom do Rady Miasta, Sejmiku Województwa Mazowieckiego i prezydenta Płocka.
Spotkanie otworzył przewodniczący Ogólnopolskiego Sztabu Lewicy Arkadiusz Sikora. Pierwszym tematem był SMS od Lewicy dla mieszkańców Płocka.
Ten SMS to jest szkoła, mieszkanie, szpital. To są obszary, w których lewica, szczególnie w tych wyborach samorządowych, chce swój nacisk przedstawić właśnie na te obszary.
Przewodniczący sztabu podkreślił, że liderami list są kobiety. Numerem 1 do Sejmiku Województwa Mazowieckiego jest Ilona Iwaniak, a liderką na urząd prezydenta miasta Płocka jest Wiesława Rybicka-Bogusz.
Miasto Płock jest jedynym miastem, gdzie na jedynkach, na listach wyborczych lewicy są kobiety. Pokażcie mi Państwo takie ugrupowanie polityczne, na którym ta sytuacja jest analogiczna. Na jedynkach są kobiety, do sejmiku kobieta, do Rady Miasta we wszystkich okręgach są również kobiety.
Kandydaci podkreślają, że potrzebna jest równość. W tej kampanii wyborczej Nowej Lewicy mężczyźni ustępują miejsca kobietom. Wybory samorządowe odbędą się 7 kwietnia.
Niedziela Palmowa to wyjątkowy i niezwykle kolorowy dzień, który zapowiada, że do świąt Wielkiej Nocy pozostał tylko tydzień.
W Płocku ulicą Tumską do katedry pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny przeszła procesja z palmami, która nawiązywała do wjazdu Jezusa na osiołku do Jerozolimy. Przemarszem przewodniczył biskup płocki Szymon Stułkowski. Natomiast w Muzeum Wsi Mazowieckiej w Sierpcu po uroczystej mszy świętej rozstrzygnięto już 23. edycję konkursu na najpiękniejszą, tradycyjną palmę wielkanocną.
Ocenialiśmy oczywiście zgodność z tematem tego konkursu, czyli staraliśmy się, by były to palmy tradycyjne, nawiązujące do obrzędowości tej tradycji z przełomu XIX i XX wieku, pierwszej połowy XX wieku. Zależało nam na tradycyjnych formach zdobniczych, na tradycyjnym wykonaniu i nawiązaniu najlepiej do tego folkloru mazowieckiego, chociaż nie było to stricte wymogiem.
Jak co roku odwiedzający tego dnia skansen wybierali najładniejszą i najbardziej tradycyjną palmę. W indywidualnej kategorii zwyciężyła pani Monika Mika, a pierwsze miejsce w kategorii zespołowej zdobyło KGW Windyczanki.
W tym roku trafiło do nas 39 prac, z czego 37 brało udział w głosowaniu. Dwie niestety były niezgodne z regulaminem naszego konkursu. W kategorii indywidualnej braliśmy pod uwagę 31 prac, w kategorii zespołowej 6 prac.
Na zwiedzających tego dnia czekał również kiermasz, gdzie można było zaopatrzyć się w regionalne produkty i ozdoby wielkanocne.
W Płockim Ogrodzie Zoologicznym znajduje się wiele gatunków najróżniejszych zwierząt. Jeden z niezwykłych ptaków obchodził swoje 15. urodziny.
17 marca obchodzono 15. urodziny samicy dzioborożca fałdodziobego. Te podobne do tukanów ptaki są zagrożone wyginięciem i znajdują się w zaledwie 13 ogrodach zoologicznych w Europie. Dwójka przedstawicieli tego gatunku znajduje się w Płocku. Są to jedyne okazy w całej Polsce.
Jest to bardzo piękny gatunek ptaka. Możemy je oglądać w naszej ptaszarni. Jest to gatunek narażony na wyginięcie, który w środowisku naturalnym zamieszkuje tropikalne lasy Azji Południowo-Wschodniej. Jest o tyle ciekawy, że występuje u niego taki bardzo mocno zaznaczony dymorfizm płciowy, czyli samiec i samica wyglądają inaczej, samiec jest bardziej kolorowy. W Płockim Ogrodzie Zoologicznym te dzioborożce są od roku 2017. Ocenia się, że w warunkach hodowli, czyli w takich warunkach, gdzie zwierzęta są leczone, gdzie jeżeli coś im dolega, w jakiś sposób można pomóc, ocenia się, że nawet do 50 lat te dzioborożce dożywają, także bardzo dużo jak na ptaka.
Gatunek ten jest niezwykły z dwóch powodów. Po pierwsze, w okresie lęgowym samiec zamurowuje samicę razem z jajkami w dziupli i karmi ją przez malutki otwór aż do wyklucia się piskląt. Drugim powodem jest fakt, iż pisklęta są podobne do samca, a nie jak u większości gatunków do samic.
W dzisiejszym wydaniu serwisu informacyjnego to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.